Szanowni Państwo, osiemdziesiąt dwa lata temu też wyły syreny. Tylko wtedy naziści łamali polskie słupy graniczne. Dziękuję za przybycie. W pierwszym rzędzie panu posłowi Darkowi Kurzawie. Dziękuję, Darku, że jesteś z nami. Dziękuję serdecznie za obecność panu staroście Marianowi Mikołajczakowi. Dziękuję serdecznie honorowemu obywatelowi miasta Strzelna, księdzu kanonikowi Ottonowi Szymków. Dziękuję radnym Rady Miejskiej, Rady Powiatu. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie reprezentantom szkół, pocztom sztandarowym naszych szkół. Dziękuję harcerzom. Dziękuję e, przedstawicielom jednostek organizacyjnych Urzędu Miejskiego e, i zakładów pracy z terenu gminy Strzelno. Dziękuję bardzo serdecznie prasie za obecność. E, Szanowni Państwo, do hymnu.
Po hymnie. Oczywiście są z nami, e, zapomniałem, schowali się za pomnikiem, siedzą na ławce seniorzy z Towarzystwa Miłośników Miasta Strzelna. Dziękuję panu prezesowi Marianowi, Miko-, e, Marianowi Przybylskiemu i Helusiowi Rucińskiemu za obecność. Szanowni Państwo, poproszę teraz pana profesora Jacka Secha o przedstawienie rysu historycznego, namalowanie nam sytuacji geopolitycznej, społecznej w Polsce w czasie, kiedy wybuchała druga wojna światowa. Bardzo proszę.
Druga wojna światowa odchodzi w coraz dalszą przeszłość. Zaczęła się przecież osiemdziesiąt dwa lata temu. I choć niektóre z jej skutków dotykają nas jeszcze teraz, to coraz mniej je zauważamy, a czas pracowicie zaciera wszelkie ślady. Zatem jaki sens ma coroczne przychodzenie pod ten pomnik? Niewątpliwie chcemy przywracać pamięć o ofiarach i oddać im cześć. Chcemy też złożyć hołd ludziom, którzy położyli na szali swoje zdrowie i życie dla ocalenia innych. Czy to już wszystko? Czy największą tragedię ludzkości, która pochłonęła dziesiątki, a może i setki milionów zabitych czy okaleczonych na ciele lub umyśle, możemy uznać za dramat zamknięty i niebyły? Spróbujmy to przez chwilę rozważyć. Świat ciągle pełen jest konfliktów i ludzie nadal zabijają się w wojnach, które toczą się bliżej lub dalej od naszych granic. Czy ma to jakieś znaczenie dla nas? A skoro już mowa o granicach, to w samej Europie buduje się wzdłuż nich różnego rodzaju mury i ogrodzenia. Przez ostatnie pięćdziesiąt lat powstały sześćdziesiąt trzy takie bariery o łącznej długości tysiąc sześćdziesiąt jeden kilometrów.
W planach, również polskich, jest budowanie kolejnych. Czyżby radość zburzenia muru berlińskiego była przedwczesna? Kiedy Jacek Kaczmarski śpiewał, że mury runą, to chyba nie przewidywał tak radykalnej odmiany. A przecież stawianie barier nie rozwiąże problemów, w tym migracyjnych. Konflikty, walki i zmiany klimatu będą powodowały nieunikniony wzrost liczby uciekinierów, których dzisiejsze władze przedstawiają jako zagrożenie. I tu wróćmy do sytuacji sprzed ponad osiemdziesięciu lat. Jak Hitler doszedł do władzy i poprowadził Niemców do totalnej katastrofy? Jak potrafił ich tak ogłupić? Otóż zastosował w praktyce starą rzymską zasadę. Dziel i rządź. Zaczął właśnie od dzielenia ludzi na dobrych, rasowych Niemców i tych drugich, tych gorszego sortu, do których zaliczył Żydów, Słowian, homoseksualistów, komunistów. Tym samym podarował Niemcom kozły ofiarne, nad którymi mogli się pastwić i tworzyć strefy wolne od tych naznaczonych. A z drugiej strony obiecywał nowy ład gospodarczy, wprost istny raj na ziemi. Czy tego rodzaju poglądy umarły wraz z Hitlerem i jego poplecznikami? Czy w dzisiejszym świecie, w dzisiejszej Polsce nie słychać tych samych haniebnych tonów?